Cześć i czołem! Opowiem Wam tę historię jeszcze raz. Od początku. A na końcu będzie plot twist. Zapraszam na kolejny etap historii o projekcie kamuflażu Legun.
Hello, boys! I'm back!
Dawno temu działałem w Strzelcu. To tak jakby harcerstwo, tylko bardziej wojskowe, założone przed I wojną światową przez marszałka Józefa Piłsudskiego. Kiedyś nadejdzie dzień, że opowiem Wam o tej organizacji w osobnym filmie. Działałem w Strzelcu przez wiele lat i obserwując współpracę z Ministerstwem Obrony Narodowej zauważyłem, że MON rzadko pomagał organizacjom proobronnym. Za to jak MON od organizacji coś chciał, to wystarczyło, że pogroził palcem: nu, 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 róbcie co każemy, albo zabronimy wam nosić świętą betonową wuzetę. To był niezdrowy układ, gdzie kijem na strzelca była zakazana wuzeta, a marchewkami na zachętę przez kilka lat mej działalności jeden jedyny raz było przekazanie przez MON partii starych spodni wzór 9.3 w tej samej zakazanej przecież wuzecie. Dlatego pomyślałem, że organizacja musi mieć własny kamuflaż, nie jakiś Flecktarn czy DPM z Demobilu, bo to już było testowane i kończyło się zawsze fiaskiem na poziomie komunikatu wizualnego, nie było traktowane poważnie. To musiało być coś całkowicie nowego i lepszego od WZ-y, by młodzi strzelcy chcieli to nosić i by MON widział, że w Strzelcu drzemie godna uwagi siła, skoro byli w stanie zrobić coś, czego MON nie zrobił przez wiele lat, czyli stworzyć i wdrożyć nowy wzór kamuflażowy. To był 2017 rok i braliśmy udział jako jednostka strzelecka 1031 Piotrków Trybunalski, udział w testach polowych kamuflażu MAPA. Poznałem przy tej okazji twórcę wzoru, profesora Dojlidko, przeczytałem jego pracę dotyczącą kamuflażu i kibicując mapie, jednocześnie obserwując to wszystko, pomyślałem, cholera, to jest wykonalne. Zapoznałem się z założeniami, nakreśliłem potrzeby, zacząłem projektować wzór, ale to jest na tyle obszerny temat, że myślę, że poruszę go w osobnym filmie, w ogóle na osobnym kanale, bo mniej związany z historią wojskowości, a bardziej stricte z projektowaniem wyposażenia i umundurowania. Projektów w Strzelcu było wtedy dużo więcej, bo był jeszcze karabinek treningowy Rudis, kursy i studia dla członków organizacji proobronnych, stworzenie profesjonalnego obforu do pomagania WOT-owi, ujednolicony system szkolenia dla klas mundurowych i parę innych, które do dziś to już zatarły się w mej pamięci. Mundur był najbardziej wizualnie spektakularny i miał nie tylko odróżnić proobronnych od wojska, by przestano jednych z drugimi mylić, ale też sprawić, że strzelcy będą czuć się strzelcami, a nie po prostu udawać wojsko. Nazwałem ten projekt Legun, tak jak potocznie określano żołnierza Legionów Polskich w czasie I wojny światowej, by sama nazwa odwoływała się do korzeni ruchu strzeleckiego.
Wzór dopracowywałem przez kilka lat. Przeszedł kilka stadiów rozwoju, pracowało przy tym po kolei paru różnych grafików. Aż w styczniu 22 roku w Andropolu czekało do odbioru około 3000 metrów tkaniny za prawie 120 tysięcy złotych. Wszystko było gotowe, by wypuścić projekt w świat i wtedy Putin postanowił rozpić europejski ład bezpieczeństwa, najeżdżając i bombardując Ukrainę. Priorytetem stało się niesienie pomocy humanitarnej. Akcja robiona w ramach Fundacji Corignis przy udziale strzelców, harcerzy i wolontariuszy z całej Polski i nie tylko, trwała intensywne kilka tygodni, z których poza niewyspaniem i stresem niewiele pamiętam. Wtedy też zamiast z zamówionego materiału uszyć i sprzedać mundury za kasę, to fundacja wysłała je na Ukrainę. Potem w efekcie tego na polski rynek zostało pod ręką tkaniny na mniej niż 100 kompletów i na pewno finansowo był to bezsensowny ruch.
The demons taught me to.
Na wojnę trafiło kilkaset kompletów bluza spodnie, ale że wojna to chaos i była to jeno kropla w morzu potrzeb, jakie tam wtedy trafiały. Było trochę zdjęć, trochę wyszukiwania na filmach, ale nie ma tego wiele. Do tego skan dokumentu z Łucka od organizacji, która w tych gorących dniach początków wojny formowała obronę terytorialną, że wzór został przejęty na stan, tera obrony i jeszcze pokwitowanie na 500 metrów bieżących od pułku Kastusa Kalinowskiego, bo lubię Białorusinów, którzy nienawidzą Łukaszenki. Ale do dnia nagrania tego filmu nie mam pojęcia, czy coś z tym zrobili, czy coś uszyli, czy to przepadło, bo nie zauważyłem kastusowców w niczym w kamuflażu Legun. Ostał się tylko ten protokół odbioru. Przez znajomych zbieram informacje też, jak mundur sprawdza się w walce. Ci ludzie nie mieli czasu na robienie sobie sweet foci, ale opinie, które do mnie wróciły, były bardzo budujące. Trzeba było zrobić kilka poprawek, przede wszystkim w rzepach i suwakach, ale wtedy nikt w całej Europie nie miał w hurtowni dobrych suwaków i rzepów, bo produkcja wojenna wchłonęła wszystko. Doszło jeszcze parę zmian w kroju i wiedziałem, że mundur przetestowałem na wojnie i sprawdził się. Choć o najlepszej akcji z udziałem Leguna na północnym odcinku frontu będę mógł Wam opowiedzieć dopiero wtedy, gdy to wszystko się skończy. Wiosną udało się ze wspólnikiem wypuścić na polski rynek te niecałe 100 mundurów o nazwie roboczej Donbasiak, bo sporo tych, które wysłała fundacja, finalnie trafiły właśnie na Donbas. Fajnie wyszło, były różne problemy techniczne, na przykład z odbiorem koszulek od producenta i tak dalej, więc była to szkoła życia. Kolejny rzut miał iść na koniec wakacji, ale zaczęły się różne problemy i nieporozumienia. Sprzedaż drugiego rzutu wystartowała we wrześniu 2022 roku, jakoś na początku, na chwilę przed tym, jak pojechałem na Donbas, sprawdzić, czy pomoc humanitarna trafia tam, gdzie powinna. Jak wróciłem, to problemów już nie udało się rozwiązać. Nie chcę tego publicznie roztrząsać, bo wiem, że lud żąda krwawych igrzysk, ale prawnik mi stanowczo odradza roztrząsania tego, bo i tak przeszłości się już nie zmieni. Dość powiedzieć, że rozstałem się ze wspólnikiem i projekt zakończył się fiaskiem.
Powiedzonko o jaskółkach wszyscy znacie. 21 listopada dodałem film na kanale, w którym wszystkich przeprosiłem i mozolnie wziąłem się za zbieranie oraz odtwarzanie danych klientów, by móc im wysłać rzeczy, za które zapłacili we wrześniu. I z tym zadaniem zeszło aż do grudnia, do Bożego Narodzenia. Po całej operacji zostały jeszcze długi do spłacenia. Pracownicy, materiały, producenci, jakieś pomniejsze sprawy formalne do domknięcia. Więc nagrywałem filmy, pracowałem i ładowałem kasę w spłacenie tego. W Andropolu wciąż leżało do odebrania tkaniny za 80 tysięcy. Gdzie indziej zaczęły wypływać nieopłacone towary w Legunie. Próbowałem sprzedać wzór tu i tam oraz znaleźć inwestora, który wykupi zaległą tkaninę, aby nie wisiało to nade mną jak miecz Damoklesa, ale nie miałem szczęścia. Było dużo pomysłów, kombinacji, telefonów, spotkań, bezowocnych rozmów i zraziłem się mocno. Z końcem lutego mój tata odszedł na emeryturę. Wybrał odprawę z konta i spytał mnie, czy tyle wystarczy na drugą szansę dla Leguna. Nie starczyłoby nawet na spłatę tych wszystkich długów, które jeszcze zostały. Ale był to impuls, który przeważył szalę. Trzech ludzi bardzo mi pomogło. Wróbel, Norbert i Skowron. Pierwszy na krechę uszył mi w opór towaru z resztek materiałów. Drugi postawił sklep internetowy, a trzeci zrobił foty wszystkiego. I tak oto jestem tutaj. Nie ma tego wiele. Starczyło raptem na uszycie trochę ponad 30 kompletów Leguna i tak na próbę około 20 kompletów w tym samym kroju, ale w MM14, bo akurat miałem belkę takiego materiału. Odkupiłem od szwalni tu i tam nieodebrane zamówienia, zanim wypuścili to za grosze na bazary, na przykład w Częstochowie. Nie wszystko udało się zrobić tak, jak chciałem. Sporo firm mnie wystawiło, nie poszło na rękę, było mnóstwo problemów po drodze. I zanim wszystko dopiąłem tak, jak chciałem, to skończył mi się czas. W lipcu idę na operację usunięcia guzów z zatok. Do tego cały system odpornościowy mi się posypał i ten film ma tydzień obsuwy przez chorobę i ogólnie ledwo daję radę, nie mówiąc o ambitniejszych zadaniach. Więc teraz albo nigdy. Legun wraca. Sprzedaję wyłącznie to, co mam pod ręką. Żadnych preorderów ani tego typu gówna. Poprzednim razem przez to wszystko się właśnie popsuło. Teraz idzie tylko to, co mam na półce. Jedynym wyjątkiem są koszulki, bo je da się produkować na bieżąco, w sensie nadrukowywać. Dlatego zastrzegłem sobie w regulaminie sklepu 2 tygodnie na wysyłkę, a nie mam takiego majątku ani magazynu, by zamówić ich kilka tysięcy sztuk na zapas, żeby to szybciej wysłać. Do lipca sprzedaję co mam. A potem na kilka dni przed operacją zawieszę sklep, jak będę wiedział, że wszystko już poszło, co miało pójść. I zobaczymy potem, jak się będą rany goić. Jak wyzdrowieję i dalej będziecie chcieli kupować ode mnie wynalazki, to wrócę do tego. Jak nie, to zrobię wielką wyprzedaż i zamknę projekt na dobre. Dzięki pomocy paru znajomych i moim kochanym rodzicom dostałem drugą szansę. Legun dostał drugą szansę. Tym razem jest to projekt solo. Wszystko obsługuję sam, więc proszę o cierpliwość, bo tylko ja jestem do odpisywania, pakowania, wysyłania, reklamacji, nadzorowania produkcji. Bóg jeden wie, czego tam co się trafi.
Biorę za to całkowitą odpowiedzialność. Na pewno nikogo nie zostawię nieobsłużonego, ale przepraszam, nie dam rady zrobić wszystkiego szybko. Nigdy nie robiłem sklepu internetowego, wszystko to jest dla mnie bardzo nowe i trudne, a mam tak naprawdę tylko miesiąc, by to zrobić i nie ma tu próbowania na sucho. Zapraszam do sklepu. Nazywa się Refu, od Retro Future, choć koledzy uważają, że geneza nazwy była zupełnie inna. Refu! Dodam też, że nigdy nie porzuciłem strzeleckich korzeni tego projektu. Ze wspomnianym Wróblem i jego projektem krawieckim Rarug pracujemy nad prostszym krojem i tańszą tkaniną, by uszyć i przetestować specjalną budżetową wersję Leguna w jednostce strzeleckiej 4008 w Łodzi. No i to by było na tyle. Link do sklepu Refu z Legunem zostawiam Wam w opisie. I niech zacznie się piekło. A jak będę miał w końcu czas i zdrowie, to najprawdopodobniej założę osobny kanał na YouTubie, gdzie będę sobie opowiadał o Legunie, o projektowaniu kamuflaży, ogólnie o szpeju i wojskowości nie tej historycznej, tylko tym, co się dzieje teraz, a i być może kiedyś tam zdarzy się w przyszłości. Jeszcze raz powtarzam, link do sklepu Refu daję tutaj na ekranie, zostawiam Wam w opisie. Zapraszam, żebyście zajrzeli, zobaczyli, co jest. Z wyjątkiem koszulek, które muszę nadrukować, cała reszta to jest wystawione, tylko to, co fizycznie istnieje, mam w ręku i mogę wysłać. No i mam nadzieję, że będziecie cierpliwi, ponieważ jeśli tak samo jak było przy pierwszym czy drugim rzucie spadnie na mnie 200 czy 300 zamówień, to będę potrzebował kilku dni tylko na to, żeby to spakować i wysłać. A jak potem jeszcze będą jakieś reklamacje, zwroty albo coś pomylę, no to będę potrzebował kolejnych kilku dni, żeby wszystko poprostować. Także jestem do tej roboty tylko ja sam, więc bardzo proszę Państwa o wyrozumiałość. Na pewno nikogo nie zostawię nieobsłużonego czy pokrzywdzonego. Refugear.pl zostaje w opisie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dziękuję Wam za to, że jesteście i za to, że mi zaufaliście. Dobranoc.